Zwalczanie chwastów to chyba najbardziej podstawowy i popularny zabieg ochrony w zbożach. Zboża ozime chronimy zazwyczaj jesienią, natomiast wiosną dokonujemy ochrony korekcyjnej w wypadku wystąpienia zachwaszczenia wtórnego. Czym powinien charakteryzować się dobry i skuteczny preparat wiosenny? Wymienię tutaj kilka podstawowych cech. Po pierwsze, powinien zawierać szerokie spektrum zwalczanych chwastów, niezależnie od ich fazy rozwojowej. Po drugie, powinien być bezpieczny dla rośliny uprawnej, dawać możliwość ochrony również w zaawansowanych fazach rozwojowych. Po trzecie, charakteryzować się różnorodnym składem substancji aktywnej, co z jednej strony wpływa dodatnio na jego skuteczność, a z drugiej strony pozwala przeciwdziałać odpornościom. I jako ostatnie, być w miarę niezależny od przebiegu pogody. Ta pogoda wiosenna nierzadko blokuje nas przed wjazdem w pole. Warto dążyć do szybkiego rozpoczęcia ochrony, aby uniknąć zbędnej konkurencji o stanowisko, składniki pokarmowe, wodę oraz światło. Od czego należy rozpocząć? Jak tylko pogoda pozwoli nam wejść na pole, nastąpią roztopy, warto przeprowadzić lustrację na plantacji. Zadaniem lustracji jest odpowiedzenie na pytanie, z jakim przeciwnikiem będziemy walczyć. Musimy sprawdzić skład gatunkowy obecny na plantacji oraz fazy rozwojowe chwastów. Mając odpowiedzi na te pytania oraz znając fazę rozwojową zboża, możemy pokusić się o przygotowanie odpowiedniej strategii ochrony. W oparciu o wyniki licznych doświadczeń przygotowaliśmy dla Państwa kilka propozycji herbicydowych. Jako pierwszy chciałbym przedstawić propozycję opartą na preparacie fenoxinn z dodatkiem preparatu Toto oraz Russell. Fenoxinn jest jednym z dwóch dostępnych na rynku graminicydów do ochrony zbóż. Kierujemy go przede wszystkim do zwalczania uciążliwych chwastów jednoliściennych, takich jak miotła, owiec głuchy czy wyczyniec polny. Charakterystyka tego preparatu jest bardzo korzystna dla użytkownika, ponieważ jest to preparat bezpieczny także do zaawansowanych faz rozwojowych zboża. Część zwalczającą chwasty dwuliścienne stanowi preparat Toto oraz Russell. Russell, czyli preparat z grupy sulfonylomoczników zawierający substancję aktywną florasulam, doskonale zwalcza nam przytulię czepną oraz szereg chwastów dwuliściennych. Preparat Toto zawiera dwie substancje aktywne, jest to tifensulfuron oraz metsulfuron metylu. Połączenie tych dwóch substancji pozwala nam wspomóc działanie zarówno na chwasty jednoliścienne, czyli w tym wypadku miotłę, oraz zwalczać chwasty dwuliścienne. Metsulfuron metylu doskonale zwalcza takie chwasty uciążliwe jak bodziszek, fiołek, przetacznik oraz chaber.
Aby podnieść skuteczność całej mieszaniny, warto rozważyć dodatek adiuwantu. My proponujemy Państwu dodatek sprawdzonego adiuwantu asystenta. Kolejnym produktem rekomendowanym do ochrony wiosennej zbóż jest produkt Galaxo. Zawiera on trzy substancje aktywne: jodosulfuron, florasulam oraz tribenuron metylowy. Zwalczanie miotły zbożowej w tym tercecie prowadzi właśnie jodosulfuron, znana, lubiana i skuteczna substancja. Dodatkowo podnosi skuteczność zwalczania chwastów dwuliściennych. Florasulam w duecie z tribenuronem doskonale zwalczają nam całą plejadę chwastów, od przytuli czepnej poprzez chabra bławatka, kończąc na makach. Zestawienie tych trzech substancji w zdecydowanej większości przypadków wystarcza na skuteczne zadbanie o plantację. Natomiast jeśli spodziewamy się mocnej presji ze strony chwastów jednoliściennych, warto rozważyć dodatek chlorotoluronu w dawce 1 litra. Produktem, który zaskarbił sobie rzeszę sympatyków, jest produkt Fundamentum. Produkt zawierający trzy substancje aktywne, jest to florasulam, tribenuron metylowy oraz metsulfuron. Popularność produktu Fundamentum zawdzięczamy kilku cechom. Szerokiemu spektrum zwalczanych chwastów, niezwykłej skuteczności zwalczania chwastów dwuliściennych oraz bezpieczeństwu stosowania aż do późnych faz rozwojowych. Fundamentum jest specjalistą w walce z chwastami dwuliściennymi. Radzi sobie z uciążliwymi chwastami takimi jak chaber bławatek, przytulia czepna, gwiazdnica pospolita, mak polny oraz wiele innych. Fundamentum możemy pomieszać z preparatem jodo zawierającym jodosulfuron. Takie połączenie pozwala kontrolować nam wszystkie chwasty na plantacji z miotłą zbożową na czele. Dlatego warto wybrać rozwiązanie zawierające kilka substancji aktywnych o różnych mechanizmach działania.